Tutaj narysowaliśmy wspólnymi siłami x do trzeciej, y równa się x do trzeciej. Kształt jest o taki, tak, to on już to wie, bo tutaj sobie tę tabelkę wypełnił. A teraz y równa się wartość bezwzględna z x. No i wypełniam tę tabelkę. Wartość bezwzględna z minus 2 jest równa 2.
2.
Dlaczego?
Bo zjada minus.
No tak, bo wartość bezwzględna zjada minus, tak można sobie tłumaczyć. Poczekaj, ale tu nie jest 3, bo zobacz, tu jest minus 1 druga. Musisz patrzeć, co jest w x-ach. Bo w innych tabelkach mieliśmy tam trójka, tu jest tak.
Aha.
Dobrze, no i teraz zaznaczaj te punkty o tym, o tym.
2 i
Znaczy minus 2, 2, tak? Dla minus 2 jest wartość 2. Dla x równego minus 2 jest y równe 2. Zaznacz taki punkt.
minus 2, 2,
Mój uczeń jest uczniem z klasy pierwszej szkoły podstawowej, oczywiście.
minus 1, 1,
I potrafi już takie zawiłe rzeczy robić.
0, 0,
Tak. I zaznaczaj.
1, 1,
Tak.
2, 2,
Tak.
minus 1 druga, 1 druga,
Zaznacz. Tak.
1 druga, 1 druga,
Tak, zaznacz. Tak. I patrz, jak tutaj byłoby 4, 4 to y byłoby...
4.
No to zaznacz też 4, 4 taki punkt. Tak, jakby x był 5, to byłoby 5. A jakby było minus 5 na przykład, x minus 5, to y byłby?
Nie, to jest 3. X minus 5.
To y wyszedłby 5.
5.
No to narysuj. Zaznacz ten punkt.
Minus 5, 5.
Tak. Tak. O, i jak to, co z tego wyjdzie? Jakby tak tych punktów dużo. No jeszcze może dla minus 4. Dla minus 4 ile? Jaka będzie wartość?
4 minus 4.
Tak. Znaczy dla minus 4 będzie wartość 4.
Bo to się nazywają wartości funkcji. To się nazywają argumenty, a to są wartości. Czyli dla argumentu minus 4 jest wartość 4.
4.
No to zaznacz cały punkt. Dla minus 4 jest wartość 4.
No tak, przecież tu.
Dla minus 3 jest wartość 3. No i co by z tego wyszło?
Kolejna parabola.
Nie, nie. Zobacz. Zobacz, czy te punkty nie są wzdłuż linii prostej? Przyłóż linijkę.
Tak, są wzdłuż linii prostej.
A te?
Też są.
Też. No to zrób od linijki ten wykres. Przyłóż linijkę tutaj prawidłowo, tylko tu musisz, nie, tam nie, tam nie ma punktów.
No tak.
Tu, tutaj i tylko musisz przez te punkty dokładnie. Przyłóż, patrz sobie dokładnie, żeby te punkty tam dokładnie. I jeszcze dłużej przedłuż. Przedłuż, tak. I tutaj podpisz wzorkiem. Y równa się, wzdłuż tak. Y równa się, Y równa się, no, wartość bezwzględna z x. Te dwie pałeczki takie, pałeczka, x i pałeczka znowu. O, dobrze. A teraz tutaj,
Mój dziadek chyba idzie.
no to za chwilkę tutaj przyjdzie do nas. A teraz zrób y równa się dwie wartości bezwzględne z x. No, napisz tak, albo nie, y, no, napisz tak, y tutaj, y, czyli tą literkę y, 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 tylko pisz bliziutko. Równa się wartość bezwzględna z x plus 2. No, może na tym skończę filmik.